Witam serdecznie i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. W tym nagraniu zobaczycie nowości, ubrania, dekoracje, ozdoby i akcesoria, jakie kupić można w tym sklepie. Będzie też kilka następnych rzeczy z nowej kolekcji Art Deco, jaka niedawno pojawiła się w sklepie Pepco. Zobaczycie także akcesoria na lato. Nowości w tym sklepie jest dużo, dlatego warto obejrzeć film do końca. Aby być na bieżąco z następnymi nagraniami, jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Możesz też zostawić komentarz oraz łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Zapraszam do oglądania. To, co widzicie teraz, to damska torebka dostępna w jednym rozmiarze, tutaj też w jednym kolorze. Wykonana jest z materiału skóropodobnego, zapinana jest na zamek, a jej cena to 35 zł. Następną rzeczą wśród nowości jest ta damska bluzka z ozdobnym wiązaniem z przodu. Na bluzce widać delikatne wzory. Znajdziemy ją w rozmiarach od XS do XL. Cena bluzki to 25 zł. A to damska koszulka na ramionczkach. Jest w 100% bawełniana, dostępna w rozmiarach od S do 2XL. Jej cena to 25 zł. W sklepie Pepco znaleźć możemy także damskie krótkie spodenki, na przykład takie jak te. Mające luźny fason, gumkę w pasie oraz dwie kieszenie po bokach. Kosztują 20 zł, dostępne są w mniejszych i większych rozmiarach. Tak wyglądają nieco inne z gumką oraz wiązaniem w pasie. Tak jak poprzednie mają luźny fason oraz dwie kieszenie po bokach. Dostępne są w mniejszych i większych rozmiarach, a ich cena to 40 zł. Te damskie klapki znajdziemy w rozmiarach od 36 do 41. Cena klapek to 17 zł. Te damskie klapki w sklepie Pepco kupić możemy za 25 zł. Jak wszystkie dostępne są w rozmiarach od 36 do 41. Wśród nowości w sklepie Pepco znaleźć możemy letnią plażową torbę. Taka jak ta dostępna jest w jednym wzorze i jednej kombinacji kolorystycznej. Duża kieszeń zapinana jest na zatrzask. W środku znajduje się mniejsza, zapinana na zamek. Torebka dostępna w jednym rozmiarze kosztuje 40 zł.
Tak wygląda jeszcze jedna spośród torebek, jakie kupić możemy w sklepie Pepco. Na zewnątrz ma jedną niewielką, niezapinaną kieszonkę. Dostępna jest w jednym rozmiarze, a jej cena to 35 zł. Ma regulowanej długości pasek, w środku niewielką niezapinaną kieszonkę, większa zapinana jest na zatrzask. Zobaczmy teraz na dwuczęściowe stroje kąpielowe, jakie kupić możemy w sklepie Pepco. Górna część tego stroju kosztuje 25 zł. Tak jak dolna, dostępna jest w rozmiarach od S do 2XL. Dolną część widoczną teraz kupić możemy za 15 zł. Tak wygląda jeszcze jeden wśród dwuczęściowych damskich strojów kąpielowych. Górna część tego stroju kosztuje 20, dolna 15 zł. Obie dostępne są w rozmiarach od S do 2XL. Wśród rzeczy na lato w sklepie Pepco znaleźć możemy na przykład termiczny plecak. Tak właśnie wygląda w całości. Jego cena to 30 zł. Po bokach ma dwie mniejsze kieszonki na na przykład napoje. Największa zapinana jest na zamek. Widoczny teraz nadmuchiwany okrągły basen kosztuje 100 zł. Ma średnicę 183 i wysokość 51 cm. 70 zł kosztuje nadmuchiwany basen prostokątny. Ten ma wymiary 210 na 135 i 40 cm. Jest też taki niewielki okrągły nadmuchiwany basen o wymiarach 65 na 20 cm, którego cena to 17 zł. W sklepie Pepco kupić możemy też pikowane poduszki na krzesła, wzorzyste po obu stronach. Poduszka ma wymiary 40 na 40 cm, kosztuje 17 zł. A to rozkładane krzesło plażowe, tutaj dostępne w jednym rozmiarze, jednym wzorze i jednym zestawie kolorystycznym. Nie są podane jego wymiary, natomiast cena krzesła to 40 zł.
Ten zestaw zawiera dwie firanki, każda mająca wymiar 135 na 260 cm. Cena zestawu to 70 zł. Wykonane są w większości z poliestru. W sklepie Pepco kupić możemy także zestaw zawierający mop oraz wiaderko. Komplet kosztuje 45 zł, a całkowita długość mopa po rozłożeniu to 131 cm. Tak wygląda wiaderko z pokrywką umożliwiającą odsączanie wody. Wśród wielu nowości w tym sklepie znaleźć możemy też m.in. takie oto kubeczki. Ten kubeczek w zwierzęce wzory ma ranty w kolorze złotym. Jego środek oraz uchwyt są białe. Ma pojemność 440 ml, kosztuje 12 zł. Jest porcelanowy, nie może być myty w zmywarce, nie nadaje się też do mikrofalówki. Ten zestaw łyżeczek ze stali nierdzewnej z dekoracyjnymi uchwytami kupić możemy za 20 zł. Zobaczmy jeszcze na kilka rzeczy z nowej kolekcji Art Deco. Oto drewniana półeczka z metalowymi uchwytami w kolorze złotym. Kosztuje 25 zł, ma wymiar 40 na 15 cm. W nowej kolekcji są także osłonki na doniczki. Taka jak ta jest szklana. Ma średnicę 15 i wysokość 15 cm. Kosztuje 25 zł. Pozostałe rzeczy z nowej kolekcji zobaczyć możecie w moim poprzednim nagraniu ze sklepu Pepco, do którego link znajduje się w opisie tego filmu. Tymczasem zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.